Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Dzisiaj mamy update latawcowy, jakoś tak. I nie pytajcie, czemu mam tą czapkę, em, nie pytajcie. Ale no, dzisiaj mamy update, o, chomik, patrz. Mam czapkę.
Tej...
Ale no, zanim zaczniemy film z update'a, najpierw muszę odebrać Dog the Bog Plushie. Successfully claimed. Jak widzicie, y, jest na back, więc be- będę go nosił zamiast albo gitary, albo parasolki. I teraz wam go pokażę. Psych, to na inny film, musicie czekać. Ha. O, Kite Fest, e, są latawce, cokolwiek to znaczy. I można po nich chodzić. Nie można się wspinać, co nie?
Nie można się chwycić.
Nie można się chwycić, właśnie tak coś myślałem. Aha, bo one się ruszają, dlatego one są ruchome. Time of the day above ground, the sun is shining and colorful with the kite festival perfect for thrill seeking, one looking for ways to reach the heights, but down below it's a different story with new rotating map. Rotating map, co jest? Co jest rotating map? Gorilla Corps stabilized in the catacombs anomaly in the city sewers, make your voice heard in the city hall. Co?
Ale to dziwnie wygląda.
Kite Fest! Ja P D, co to są za kosmetyki?
Ja pierdzielę, Kamehameha zrobi.
Crystal Cavern!
Pay to win kosmetyk.
Nowy pack!
Ame! Ej, to jest pay to win kosmetyk.
Ej, no pay to win, bo to rzuca. No to można naładować i rzucić se pod nogi.
Ej, co jest? Czemu ja... Aha.
A.
O, ktoś bił.
Komaha! Kto dołączył?
Max. A, ode mnie.
Maxu. Czemu nagle wszyscy dołączają na lewo i prawo?
Ja.
Ale Goku,
Paka.
Crystal Caverns.
no.
Są wszystkie oczy znowu, jej.
Paweł
Pa, pięściem.
Nie podrzuca.
Dobra, jakiś, nie wiem.
No dosłownie, dosłownie.
Jakiś monk.
Ja palę.
Em, ja tylko żartowałem sobie z tego.
Te, te kości są fajne. Albo to.
No to faktycznie z tego. Kocham go.
To jest Groszek czy kogo?
Pipcio. Ej, to już kiedyś było, tylko jakby jako Christmas.
Ty z drugiej strony, ja z jednej strony.
Są te groszki z, dra z Dragon Balla?
Ale normalnie ma nietoperza.
Chicken. Chicken.
A możliwe właśnie, że to są te.
No normalnie to jest
Chicken.
Ej, one mają latawce, zobacz!
Dragon Ball. Kama kama
Chicken jockey.
Chicken jockey! Pana to!
Yo.
Weź tam stój, weź tam stój, chomik, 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 stój tam, stój tam.
I typowa koszulka. I nie wiem, co to.
Ej, ja to nie...
No, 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 no. Nie, to są, to są te!
Mogę mieć majty! Mogę mieć majty zamiast spódniczki.
Zżygo się.
U, peleryna!
Ej, a,
Peleryna!
Może być
ej, a to, to nie są
To są
kapitanem Lukasem.
żołnierzyki?
żołnierzyki. Są żołnierzyki.
To nie są żołnierzyki?
Możliwe. A patrz, to jest ten kij. To chyba tego Goku.
Tralala. Siema, jeśli planowaliście kupić V R-a, możecie kupić V R-a z moim linkiem w opisie i wtedy dostaniecie sto dwadzieścia złotych na start i możecie kupić takiego paka, tego Monk, Go, Goku, ach, Kamehameha! No, no, wiecie, wiecie, wiecie. What's more important to your long-term happiness?
No patrz, patrz, to jest...
Interesting work, fun hobbies.
Patrz, to są te wszystkie osoby na TikToku, co kręcą na się.
Fun hobbies.
Nie miałem, ale tylko nigdy oglądałem ten
O, baloniki... No, no.
San, San
Ile? Sześć miesięcy?
Wow.
Wukong chyba. Tak, Sun Wukong.
A przecież to jest ten.
A, dobra.
Ej, to są te, to jest ten.
Ej, to patrz, to, to są naprawione, to są naprawione bagna,
Jak się nazywa?
To jest Baju?
zobaczcie, to są bagna przed...
To są bagna
Ej!
O kurde!
Ej, bagna!
w Baju.
Nie, to nie jest Baju.
Ej, słuchajcie!
To...
To jest to samo, co te dziury były.
Ej, a wiecie, wiecie co się z tym stanie?
A tu na początek wróciłem, co?
Później się zmieni na Foresta.
To jest jakieś wejście do góry.
Jak to? Ej, znalazłem drzwi!
No właśnie idę do góry.
Gdzie? Ej, znalazłem też chyba wejście do góry, no.
Czekaj, chodź tutaj. Ej, Daisy, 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 chodźcie, Daisy,
Zobacz.
Kwiatuszki.
Daisy, chodź.
Patrz, widzisz? Chomik!
Gdzie jest wyjście?
No idź, tędy, tędy.
Co to są za dźwięki? Ja uciekam stąd. Gdzie jest wyjście?
Tutaj są te dźwięki.
Gdzie jest wyjście?
Gdzie jest wyjście?
Co to było?
Zostaliśmy to na zawsze!
Co to było? Co to było?
Musimy przycisk kliknąć, musimy... Musimy poświęcić jednego, BonFox, chodź, ty już przeżyłeś wystarczająco w tym świecie.
Ej, ale gdzie jest wyjście tak serio?
Bo, bo...
Tutaj lecimy na górę, nie? To znaczy teraz musimy w tą
Tu są kwiatki.
Ej, jestem pod spodem, chomik.
stronę lecieć. Bo tak mi podpowiada mój małpi instynkt. I teraz w tą nie idziemy, tylko w tą.
Wróciliśmy się. I teraz znowu tędy.
I teraz idziemy w lewo, bo tak mi podpowiada mój małpi instynkt.
Przysięgam wam.
Okej, teraz idziemy tu.
Nienawidzę.
Teraz idziemy w lewo, bo tak mi podpowiada małpi instynkt.
Znalazłem wyjście. Ej, znalazłem wyjście.
Gdzie? Chyba znalazłem wyjście.
Teraz jesteśmy tutaj.
Gdzie wy jesteście?
Musimy się zawrócić, osiema. Tędy.
Znalazłem wyjście! Jest, jestem wolny!
Jak to?
Teraz.
Ej, to jest nowy pokój.
No da się, ale bardzo krzywo.
Ja wiem, gdzie coś wyjście. Weźmy tą windę, bo będziemy musieli śmiać przed potworami zaraz.
One się ruszają, ale...
No właśnie, one się ruszają, to jest niemożliwe. Daj radę!
Ej, co to? Ej, to nie widziałem. Może być od dzisiaj zamykam się w słoiku. Chomikiem w słoiku.
A bo one była.
Zamykam się w słoiku, mam dwadzieścia cztery godziny.
Idę.
Tu jest balon, ja chcę na balon!
Jakiś lądem go walili, czy co?
No, no.
Nie, latawca.
Ej, a, ju, ja, a już, już a była nie było przypadkiem?
Jestem w balonie! Lecę. Kurde, to poleciałem.
Ja prawie tam byłem.
Chyba.
We bring the boom!
Ej, jak oni już.
No starałem się! A ten się po prostu speed climbował.
Ja się...
Ej! Wejdźcie do zjeżdżalni i się śnieżką wywalcie.
O, sześć.
Łatwiej jest.
Okej.
Więc to było na tyle w tym filmie, ziomeczki. Ze mną był Chomik, Maxu, Foliar i no, Foliar i Maxu byli tu przez przypadek, ale, ale i tak było spoko, więc no.
Okay.
Kolejny film to będzie Dog the Bog Plushie i no.
Które polia też to był. O kurde, uważaj.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Frajer! Pa, pa!